This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Witamy wszystkich.
Hej, hej, hello!
Mamy bitwę zaś.
Na nowe zdrapeczki I love big cash.
Tak, dzisiejsza premiera walentynkowa. Widać, te zdrapeczki to są w wykonaniu walentynkowym. Są jakieś serduszka. I love, tak. No i Big Cash.
Tak, I love, I love.
Tu są też namalowane serduszka. Świeci się bardzo fajnie. Tak nie widać zresztą, bo to pod światło by trzeba było. Się mieni się.
Ładna.
I co my tu mamy, Karolina?
Moja ci.
Opowiadaj.
Co my tu mamy? Jak zwykle mamy po 3 zdrapeczki z miast na K.
Tu mamy jakieś numery.
Dariusza miasto na K i moje miasto na K. <laughs>
<laughs> Tak. <laughs>
I zobaczymy, i nawet mamy z tymi samymi numerami.
Te same numery, tak.
11, 13, 19.
A no nie, 16 tu dałaś.
A, to czekaj, wymienię.
No, wymień, wymień.
Bo też mam 16. A co?
Jak ty żeś się przygotowała?
A widzisz.
Nie będziemy robić powtórki.
Mamy 16 też.
No. Tam to pójdzie z czymś innym.
Tam to pójdzie na inną okazję.
Pewnie do innych Big Cashy. Dobra. No to co? Jedziemy?
No jedziemy, jedziemy. A no to zabieram swoje, ty jedź ze swoimi.
Skarbie. Skarbie, jedziemy w temacie.
I oby nasza premierka była tak super ekstra zarąbista jak u innych.
Tak, u innych oglądaliśmy, zdążyliśmy oglądnąć.
Bo oglądaliśmy oczywiście. No.
Tak, tutaj mamy pokrótce do wygrania 500 tysięcy, 10 stopni wygranych. Najmniejszy jest 10, tak jak cena zdrapki.
Dobra, leć, leć z tym mi się kleć.
Pytanie, co da? Pytanie, co da? Czekaj, sobie tak o, tutaj ustawimy. Tu, żeby było piknie wszystko widać. Piknie jest, jest piknie.
Pięknie.
Aha, tu mamy jeszcze tak. Gwoli ścisłości, liczby lub wygrywa
Cash.
symbol cash lub monetki razy 2, tak?
Albo monetki. Tak.
Dobrze. Wszystko się kumuluje.
Wspaniale przedstawiłeś, kochanie, tą zdrapeczkę.
Wspaniale. Dziękuję. Czekaj, no może jednak tak damy. O, no.
Jesteś bardzo elokwentny.
Dobra, no to wio.
Leć.
W dzisiejszym totolotku padły następujące numery.
29. A 29 to ja ostatnio na premierce też wydrapałam.
Ale się drapie tak ciekawie dosyć, ślisko.
Po 19.
Nasz number. O, ale się strasznie ten... Dobra, szukajmy.
Trzymam kciuka, kochanie, trzymam kciuka.
<laughs> Czy będzie porażka, czy będzie zwycięstwo. Aha, już tam zajechałem. No pięknie, jak zwykle. Widzowie muszą mi wybaczyć. Walłem
Gafę jak.
gafę na samym początku, jak młody. <laughs> Zwykle. Ty tu komentuj, co mamy.
To mamy 24, 39, 21, 43, 43 i 48, tak.
<laughs> Ja się muszę skupić na skrobaniu, żeby tego nie spierniczyć. Tak, 48 porysowało się.
A i na razie nic nie ma. Na razie nic nie ma, tu widzę.
57, 33,
3 i 49. No niestety.
49, tak. Światło ci się odbija?
To było 20 mniej. Nie. O, obok.
28, oboczek.
25.
25, daleko w tyle.
46.
46, czarno to widzę, ale walczymy do końca.
Nie mamy. 40. 40 też nie. 23.
23.
Nie, nicość, nicość.
Ja czuję, że... O, czekaj, tu 45, nie?
45 też nie.
Ale to jest lusterko. 54, nie?
51.
51. Ajajaj, jedenastka nie przyniosła szczęścia, coś czuję. Zobacz, 13 i 42.
13 obok i 42.
Ta, no i P, a mówię, no będzie P, to dyszka, nie?
Tak?
Chyba dyszka jest tych, tak, patrzyłem gdzieś tam.
Sprawdzałeś już? No. A tu widzisz.
Wydaje mnie się, że P.
A tu ani dychy.
Ani widu, ani słychu.
Y.
Y, czyli P jak poszło.
Pustak. Pierwszy pustak.
Dobra.
To masz teraz szesnastkę.
Dawaj coś wygranego, bo zaczyna się tak jak u większości.
Widziałam wygraną w szesnastce.
Tyły.
Była 5 dyszek.
No na razie zaczyna się jak u większości, że 0, a nie 5 dyszek. Widziałeś tu 5 dyszek gdzieś?
Ale nie, w szesnastce widziałam.
No. A w 16 widziałeś 5 dyszek.
Tak, tak.
To teraz jeszcze tu zobacz.
Monia wydrapała.
Też widziałem, ale dzisiaj tyle oglądłem, że już mi się wszyscy zlewają.
38, 35, 22, 19 i 11.
Żebym zaś nie dał ciała.
No to malutko, malutko drap.
Maluteńko, maluteńko. Tylko ino, ino, a reszta się będziemy domyślać.
Tak, 31, 24,
Ja się skupiam. Ja się skupiam. 24.
5, 1
51, area.
i 13.
13.
No na razie cienko, kochanie. O, oboczek.
18, oboczek. 43.
43, 56,
33.
33
Tak się coś zaśmiałem do siebie. Coś mi się przypomniało.
i 25. No to się podziel ze mną.
25.
Nie. Sam się będziesz śmiał?
47. Może jakieś specjalne <laughs> życzenia dla kolegów z pracy. <laughs> Ci, którzy kibicują, ci, którzy mi nie kibicują. Pozdrawiam. <laughs>
<laughs> 57. No na razie konie. Ach.
Walentynkowe życzenia. Nie no, muszę coś zagadywać, bo tu nic się nie dzieje na planszy.
No.
<laughs>
Cienko, cienko. 15.
Pozdrawiam mojego menedżera <laughs> od marketingu Marcela. <laughs>
Tak, Marcel?
Dałem mu jutro walentynkę <laughs> i kolegów z biura oraz wszystkich innych kolegów z warsztatu.
Oboczek, oboczek.
<laughs> Współpracowników. Oraz kierownictwo, dyrektorów i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak, tak.
Wiadomo, że trzeba wszystkich i nikogo nie pominąć.
Nie pominąć. No i twoja
Dobra. No plan, nie, no to ja to nawet ten. O, S.
S.
S jak smutno.
Mogło być SS, no ja się nie obrażę, no. F. SF. No nic, teraz kochanie, ostatnia 19 może moja cię uratuje. W 19 też widziałam wygraną, była co prawda dyszka. Kinga wydrapała. Także chociaż na tą dyszkę trzymam kciuki.
Trzymaj, trzymaj.
O i 29.
29, dobra.
Też, i 36 też miałam ostatnio.
Tak.
Leć, leć. 31.
31. 13.
13.
Mhm. Nasze liczby skarbie tu nic nie dają.
8, 48.
48.
Nie, to chyba następnym razem będę losować z zamkniętymi oczami.
Aha. 56. 37.
Obok.
Aha.
<gasps> Jest!
O, cash.
Masz kesza!
Nasza liczba jest cash. A cash daje razy 1, tak?
Juuu! Razy jeden, no ale zawsze coś, no.
Do niego tak, tak. Okej, okej.
Pięknie, pięknie.
Szukamy dalej.
Dalej, dalej.
Ożywienie nastąpiło <laughs> podczas losowania.
No w końcu coś.
Została wylosowana liczba lub cash.
23 obok.
45.
Oboczek też.
O Boże.
17.
17.
15.
15. 12.
12.
11. No, może jeszcze coś wejdzie. Nie mówmy.
I 33.
Nie mówmy.
No na razie.
51. 54.
O, oboczek.
Oboczek. 32. 19 nasza liczba.
19.
Aha, i 25. No nic, oboczek.
No nic, obok.
No to jedziemy.
No ale tutaj dyszka, zwrocik, no chociaż jedna coś dała.
A, 10 zwrocik. Ej, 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 chociaż tyle, chociaż tyle.
Ale misiaczku, misiaczku, ja coś mam dla ciebie na walentynki dzisiaj, no nie?
No, no. No wow, no wow.
To masz, kochanie.
Co masz?
Masz moja ty staro przyprawo.
<laughs> Od Spice'a? Dobrze. <laughs> Stary pierdziel.
<laughs> I masz jeszcze tutaj playbuczka. Tobie coś idzie w playbuczków, to w playbuczkach to ten, playboya.
Playbuczka to machnę na koniec. O, o. Playbuczek, Playboy. Playboy, dziękuję ci skarbie, dziękuję. Ty, ale Playboya na koniec chcesz sobie drapnąć?
Proszę cię. Nie, no to dla ciebie, ale to nie dzisiaj, w następnym odcinku będzie.
A w następnym odcinku mogę drapnąć?
Tak, tak.
Dobra, dobra. To drapnę.
Teraz ja wjeżdżam z moimi zdrapeczkami.
Drapnę. Drapnę. No dobra, właśnie, czekaj.
To teraz ja wjeżdżam z moją zdrapeczką.
Z numerem 11 zaczniemy od początku.
Daj do góry, żeby całość było widać.
Daję, daję.
No i jedziesz.
I lecimy z moimi 16. A mam nowy zdrapaczek, jakbyście nie zauważyli.
Mieni się.
Taki fioletowy.
Siemieni się.
Agusia mi zamówiła.
Moja siostra.
Tak. Także dziękuję Ci bardzo, kochana.
54. Dobra, 16, 12, 28, 33 i 54.
Mamy 54 i szukamy. 56 mamy. Niedaleko. 42 również nie mamy. <laughs> 25, 31 i 23. Pierwsza nicość.
No. No na pusto na razie nie mamy, ale to jeszcze. O jest, o jest.
O, jest, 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 jest. Och, pięknie, pięknie, pięknie.
Pięknie, pięknie.
Druga linia się tam otwiera.
Pięknie.
I patrzymy, co tam nam dalej zaskoczy.
59.
51.
51.
50 nie mamy w ogóle.
Ale się kręci. Masz 54, masz.
13, obok. A, faktycznie.
No jedź. Oboczek.
30, oboczek, z drugi oboczek.
34. Oboczek. Kręci się. No chyba gdzieś tak.
Tu.
19.
19, 18, 22, 11, oboczek i 53, również oboczek.
Mhm.
I ostatnia 41, 55 obok, 21 lustro i 43 nie ma i 45 nie ma, ale mamy 28.
Linia.
I co tu mamy, co tu mamy?
Mhm.
Dwie dyszki!
O, jest pięknie. Jest pięknie.
Misiek! Misiek, już jestem, już cię wyprzedziłam.
A S to jest 28.
S to jest dyszka. Mamy.
S to jest 28. 20.
20, Boże, no.
Się zamyśliłem. S to jest 20.
No.
<laughs> Czyli 28.
Tak, no.
Dobra.
<laughs> Dwie dyszki mamy.
Dobra.
Uhuhuhuhu.
Na prawo.
Pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie. A teraz mamy numerek 16. Numerek 16. Czyli moje miasto już wygrywa. Proszę Państwa, moje miasto wygrywa. <laughs> I to nie tylko w siatkę. <laughs>
Mhm.
To będzie tak, 57, 58, 46, 33 i 52.
52.
A wysokie takie mam.
Tak, tak. Wysokie, wysokie.
No.
Wszystko z górnej półki.
24, 35.
To może się udać.
O, obok.
To może się udać.
25 i 18. 23, 28. Teraz nam sypie dwudziestkami, których nie ma. 48 i 56. Obok, kurczę, ale blade. I następna linijka. 14, 59 obok, 34 obok, 53 obok, 41.
14. A, same obiboki.
Same oboczki. Ta szesnastka chyba nam dzisiaj nie da nic.
26. <gasps> No jednak.
O, jest, jest cash.
<laughs>
Jest cash.
Uhuhuhu, druga zdrapeczka i mamy dyszkę.
Jest cash. Jest zwrot, pięknie.
Ach. To ja już mam 3 dyszki.
Dobra, dobra, pięknie.
Pięknie, pięknie, kochanie. Widzisz, widzisz?
Widzę, widzę.
<laughs> Cieszysz się ze mną?
Cieszę, jak kupiłaś to, <laughs> wiesz. To masz prawo wygrywać.
To mamy 52, 17, 35, 26 i 13. Mamy.
Ważne, że ty jesteś zadowolona.
No tak.
<laughs> To ja mam spokój. <laughs>
<laughs> Oboczek.
No. 47.
47, 21, 42 i 14.
Mhm.
Oboczek. Co tu mamy? 11, 34, oboczek.
4, no, 34. Światło mi się odbija. Ale się mieni w oczach ta zdrapka tak.
57, 18, następny oboczek.
No.
To ja monetki poproszę, monetki bym chciała jakieś.
Mieni się w oczach. Monetki, monetki, aha. 23.
23 nie ma, 32, 56 i 38.
Czekaj do samego końca.
Ostatnie, ostatnie.
Tam to było przedostatni cash.
Tu mamy 19, 37, 54, 46 i 58.
Niestety, niestety.
No niestety, ta jest pustaczek, ale mamy 3 zdrapunie, mamy wygrane.
3 zdrapunie. Full.
Tak, to zmieciemy na bok.
Tak.
3 zdrapunie na 10, 20 i 10, czyli mamy 40 zł.
No, a ja też dla ciebie mam prezencik.
Ach, misiaczku ty mój.
Możesz sobie zdrapnąć czarnego diamenta.
O, czarny diament, dostałam diamenta.
A to się chyba nie zmieści.
I kwiatuszka dostałam.
<laughs>
O, proszę bardzo.
Anturium żywe.
Takie w doniczce.
Z serduszkiem.
Och, dziękuję Ci.
<laughs> Proszę, proszę.
Buźki, buźki.
Proszę, proszę.
<laughs> Diamencika sobie razem z tym playbooczkiem zdrapiemy.
Zdrapiemy. A jakże, a jakże.
Tak, a jakże.
Jeszcze dzisiaj.
A, na pewno. Także dzięki za oglądanie.
Także z tym miłym akcentem na końcu pozdrawiamy wszystkich.
Tak, na końcu.
Życzymy wszystkiego najlepszego.
I miłego wieczorka. Także buźki, buźki.
Tak. Pa.
Do zobaczyska, pa, pa, hej, hej.